Tomasz Lis, Fakty, witam Państwa z Królewskiego Krakowa. Za mną Wawel, miejsce, które przez setki lat polskiej historii było siedzibą władzy świeckiej i kościelnej. Ktoś powiedział, że w naszych czasach papież musi być pasterzem, przywódcą, intelektualistą i gwiazdą mediów. Dziś w drugim dniu swej pielgrzymki w Polsce Jan Paweł drugi wystąpił jako pasterz i nauczyciel, ale i jako głowa państwa watykańskiego. O papieskim nauczaniu za chwilę, teraz o właśnie zakończonych spotkaniach ludzi, którzy rządzą Polską z człowiekiem, który ma w niej rząd dusz. Połączmy się z Mikołajem Kunicą, który jest przed krakowską kurią, gdzie Jan Paweł drugi rozmawiał z prezydentem Kwaśniewskim i z premierem Millerem. Mikołaju, co wiemy o tych spotkaniach?
No przede wszystkim to, że te spotkania zakończyły się dosłownie przed chwilą. E, limuzyna prezydenta Kwaśniewskiego odjechała stąd e, mniej więcej piętnaście, może dziesięć minut temu. Premiera minutę dwie.
Połączmy się z Tomaszem Sekielskim, który jest przed Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach, gdzie dziś miało miejsce najważniejsze religijne wydarzenie tej pielgrzymki, swoiste zawierzenie świata i ludzi miłosierdziu Bożemu. Właśnie dojeżdżamy, ten plan to jest, o ta wieża to jest właśnie nad Sanktuarium w Łagiewnikach. Tomku, miejsce, w którym jesteś, jest najwyżej położonym punktem w Krakowie i okolicach, ale też jest miejscem szczególnym dla tego, co w czasie tej pielgrzymki mówi do nas papież.
Co do wysokości, o których mówiłeś, to tuż za mną znajduje się wieża. Mam nadzieję, że już za chwilę Państwo zobaczą ją w całej okazałości. O właśnie, to ona, wieża w sanktuarium w Łagiewnikach. Ma dokładnie siedemdziesiąt sześć metrów i osiemnaście centymetrów. Jeśli liczyć od poziomu morza, jej wysokość wynosi trzysta dziesięć metrów. Jest niewątpliwie najwyższym budynkiem w Krakowie. Co ciekawe, z tarasu widokowego, który znajduje się na tej wieży w bezchmurny, ładny dzień, taki jak dzisiaj, można zobaczyć Tatry. Tatry tak ukochane przez papieża.
I teraz nasz gość, nasz ekspert, dominikanin, ojciec Maciej Zięba, tak jak wczoraj, wczoraj nie powiedziałem, tak jak w czasie poprzedniej pielgrzymki także. Ojcze Macieju, jaki jest sens, jakie jest znaczenie zawierzenia świata, ludzi miłosierdziu Bożemu?
No ja myślę, że to taki bardzo ważny, poważny, nawet dramatyczny akt Jana Pawła, zwłaszcza że potem następuje apel, że chciałby, żeby z tej ziemi ta iskierka wzniecona rozeszła się na cały świat.
Yy, witam Państwa. Yy, musimy, przepraszam, przerwaliśmy Mikołajowi Kunicy, ale przejdźmy akurat, bo już w tej chwili właśnie w oknie w kurii jest Jan Paweł drugi. Posłuchajmy. Nie wiem jak Państwo, tak naprawdę mógłbym Jana Pawła drugiego słuchać jeszcze bardzo, bardzo, bardzo długo. Ale fakt, wszyscy jesteśmy dwadzieścia trzy lata starsi. Tyle lat minęło od tego siedemdziesiątego dziewiątego roku. Mam ochotę wziąć głębszy oddech i może biorąc ten głębszy oddech proponuję, żebyśmy zobaczyli, jak wspaniała panorama roztacza się tutaj za moimi plecami. Wspaniały widok krakowskich kościołów. To kościół świętych Piotra i Pawła. Na Błoniach jest Marcin Pawłowski. Witam Cię, Marcinie. Czy wszystko jest już gotowe?
Na Błoniach, no tak jak słychać, trwają próby muzyczne. Przed chwilą skończyła się próba chóru, trwa jeszcze układanie kwiatów na papieskim ołtarzu i ostatnie prace porządkowe wokół ołtarza.
Wspaniały prezent zrobił nam dzisiaj papież Jan Paweł drugi, pojawiając się znowu w tym oknie na Franciszkańskiej o dziewiętnastej trzydzieści. Za mną wspaniałe wawelskie wzgórze, za nami też drugie fakty z Krakowa. Przed nami jeszcze wiele ważnych chwil, wiele ważnych słów papieża i pewnie bardzo, bardzo wiele wzruszeń. Śledzimy tę pielgrzymkę i codziennie o niej opowiadamy. To wszystko dziś. Informacje o pielgrzymce także w studiu papieskim w T V N dwadzieścia cztery w imieniu nas wszystkich tu w Krakowie i w Warszawie. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Tomasz Lis, Fakty, witam Państwa z Krakowa w trzecim dniu papieskiej pielgrzymki do Polski. Ten dzień przyniósł najbardziej masowe ze spotkań papieża, spotkanie z milionami wiernych na krakowskich Błoniach, a za chwilę przyniesie jeden z najbardziej osobistych dla Jana Pawła drugiego momentów, odwiedziny grobu jego rodziców. Przed cmentarzem Rakowickim w Krakowie jest Jakub Sobieniowski. Witam Cię. Te odwiedziny rozpoczną się chyba lada moment, powiedzmy lada minutę.
Minutę, raczej za kilkanaście minut, być może do pół godziny papież dojedzie tutaj na cmentarz Rakowicki, bo z tego co wiem dopiero opuszcza katedrę wawelską, a ma do pokonania długą trasę. Najpierw musi przejechać ulicą Grodzką, stamtąd do Placu Wszystkich Świętych, później Straszewskiego, Podwalem do Placu Matejki i tam być może zatrzyma się przy kościele Świętego Floriana. To nie jest pewny punkt tego programu. E, Później papież pojedzie ulicą Warszawską, skręci w Aleję dwudziestego dziewiątego listopada, no i skręci w ulicę Prandoty. Tutaj się zatrzyma. Jak długo będzie na tym cmentarzu, nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że tą samą trasą wróci do centrum Krakowa.
Yy, Dziękuję Ci bardzo. Jeśli dopiero w tej chwili Jan Paweł drugi jedzie w kierunku cmentarza Rakowickiego, zatrzymując się jeszcze w okolicach Świętego Floriana, to mówimy już o jakimś półgodzinnym opóźnieniu, ale to oczywiście nie jest nic strasznego. dwa i pół miliona wiernych przyszło dziś, a dokładniej wczoraj, dziś w nocy i o świcie na krakowskie Błonia, gdzie papież odprawił mszę, której ze względu na chorobę nie mógł w tym miejscu odprawić trzy lata temu. Był wśród nich Tomasz Sekielski. Witam Cię, Tomku. Nikt z tych milionów ludzi nie zapomni pewnie ani tego, co mówił papież, a już na pewno nie zapomni dzisiejszej atmosfery na Błoniach.
Rzeczywiście ta dzisiejsza msza nie była dla mnie pierwszą papieską mszą, w której uczestniczyłem. Ta pielgrzymka nie jest też pierwszą pielgrzymką, którą obsługuję jako dziennikarz, ale dziś jedna rzecz zrobiła na mnie kolosalne wrażenie. To liczba, o której mówiłeś. Liczba wiernych, którzy przyszli na krakowskie Błonia. Ponad dwa i pół miliona osób.
Jutro pierwszy raz w czasie tej pielgrzymki papież wyjedzie z Krakowa. Pojedzie tam, gdzie, jak słyszeliśmy, często chodził z ojcem, do Kalwarii Zebrzydowskiej. W Kalwarii jest Grzegorz Hajdanowicz.
Witam Cię, Grzegorzu. Chyba nikomu nie udało się zliczyć, ile razy Karol Wojtyła, potem ksiądz, biskup, arcybiskup i kardynał Wojtyła był w Kalwarii.
No cóż, myślę, że liczby tych wizyt nie jest w stanie podać nawet sam papież. Na pewno jest to jedno z najczęściej odwiedzanych przez niego miejsc w Polsce, a jeśli dodamy do tego, że w tym roku Sanktuarium Maryjne w Kalwarii Zebrzydowskiej obchodzi czterysetlecie założenia, to mamy chyba odpowiedź na pytanie, dlaczego wizyta tu, wizyta w Bazylice, którą Państwo za mną widzicie, jest jednym z trzech najważniejszych punktów tego, tegorocznej pielgrzymki papieskiej do Polski.
Bardzo smutno się robi na myśl, że za dwadzieścia cztery godziny papieża nie będzie już w Polsce. Z drugiej strony zostały nam prawie dwadzieścia cztery godziny. Jesteśmy w Krakowie, będziemy w Kalwarii, w Wadowicach. Postaramy się nic nie uronić z tego, co potem wszyscy będziemy przechowywać w pamięci. To wszystko dziś. Informacje o pielgrzymce także w T V N dwadzieścia cztery. W imieniu nas wszystkich dziękuję Państwu. Do zobaczenia do jutra o dziewiętnastej. Tomasz Lis, Fakty. Witam Państwa z serca ukochanego przez papieża Krakowa. Krakowa, w którym nie ma już niestety największego z ludzi, których Polska dała światu. Papież jest jednak jeszcze cały czas, na szczęście, w Polsce. Przenieśmy się na lotnisko Balice, gdzie właśnie w tej chwili dobiega końca uroczystość pożegnania Jana Pawła drugiego. Ta uroczystość rozpoczęła się z czterdziestominutowym opóźnieniem, ale w końcu nikt akurat na to jedno opóźnienie, rzecz jasna, nie narzeka. Janina Ochojska w swojej wypowiedzi nawiązała do papieskiej pielgrzymki. No właśnie, co o tej pielgrzymce sądzą Polacy? Można to sobie mniej więcej wyobrazić, ale lepiej zapytać. Tuż obok nas, o tutaj za oknem jest Mikołaj Kunica. Mikołaju, co mówią ludzie?
No dziś na krakowskim rynku na pewno nie ma tylu pielgrzymów, ile było w dniu, w którym papież przyleciał do Krakowa.
To wszystko ze wspaniałego Krakowa. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję policji, która w ostatnich dniach kilka razy pomagała nam wyjść z opresji logistycznej głównie. Dziękuję moim koleżankom i kolegom tu w Krakowie i w Warszawie. To wszystko w faktach. Do zobaczenia jutro z Warszawy.